Cześć moi drodzy, Black Gum, firma ProElite, firma bardzo dobrze Wam znana i to jest dressing do opon i do plastików zewnętrznych. No ja oczywiście zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Moi drodzy, dobra, widzieliście, jak produkt działa. W zestawiku mamy oczywiście gąbeczkę tutaj do aplikacji, co jest spoko, bo nie musicie szukać żadnej gąbki Jana Potrzebnego czy Andrzeja Niezbędnego. No i produkt wygląda tak. Opakowanie nie jest może mocno designerskie, tak, nie wiem, benzynka ekstrakcyjna, kiedyś była w puszkach, lakiery samochodowe też są w takich opakowaniach, tylko większych. A tu mamy puszeczkę mniejszą, oczywiście instrukcja, napis, piktogramy i tak dalej. Ja Wam powiem tak.
Jeszcze czuć tutaj po korku zapach. Bardzo przyjemny, nie jest zapachem męczącym, dressing jest mocno wodnisty. Tutaj akurat przy aplikacji nie sprawia to żadnego problemu, bo on bardzo szybko odparowuje. Ja bym go tutaj porównał do Chemotion, ponieważ konsystencją, kolorem i efektem końcowym bardzo go przypomina. Opona jest ożywiona, delikatna satyna, nie jest to jakiś nachalny look i ten efekt mi się bardzo podoba. Nie wiem, jak tutaj na takich starych, spękanych oponach by to wyglądało, ale na oponach w kryjówce wypadło to bardzo dobrze, wygląda to smacznie i ja ten produkt mógłbym z czystym sumieniem po prostu Wam polecić. Nie ma wstydu, tutaj zestawik, nie wiem, jak to wygląda cenowo, ale jeżeli chodzi o efekt wizualny, ja to kupuję, mi to pasuje. Fakt, że tutaj wydajność nie będzie duża, ponieważ jest wodnisty i w przypadku aplikacji tego produktu właśnie bezpośrednio z korka na gąbkę schodzi Wam go troszeczkę więcej. Wiadomo, no odparowuje szybciej, więc wydaje się, że tak może być, ale ja bym tutaj zalecał ostrożność z ilością, bo po co macie szybko wychlapać całe opakowanie. Efekt hydrofobowy jest oczywiście. Na chwilę obecną ten produkt leży już troszeczkę ponad tydzień na oponach w kryjówce. Te opony też y, są praktycznie nowe, były one malowane, ja je szorowałem tyle razy, po prostu próbowałem jakoś usunąć to różnymi produktami tą farbę, żeby były bardziej matowe, żeby lepiej chłonęły dressing, ale tutaj myślę, że ostatecznie udało się osiągnąć jakiś kompromis, jeżeli chodzi o przygotowanie tych opon i dressing przyjął się bardzo dobrze. Mówię, wygląda to spoko, nie jest to maksymalnie mocne przyciemnienie, ale opona wygląda dużo, dużo lepiej. No i co? Tutaj chyba możemy zakończyć, postawić kropkę. Ja oczywiście za Was zachęcam do subskrybowania. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, sprawdźcie sobie ten produkt. Możecie mi zostawić komentarz, bardzo chętnie na nie odpowiem. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.